Panie wójcie, temat ulicy Olszowej, termin wykonania piętnastego grudnia. E, prognozy pogody, czy dają nam pewność, że wykonamy ten remont ulicy, czy nie?
Panie, panie radny, jeśli prognoza będzie taka, znaczy pogoda będzie taka, jaka jest, to damy radę wykonać.
No tak, ale termin wykonania jest piętnastego grudnia przez wykonawcę. W tym przypadku, jeżeli będzie załamanie pogody, to
No, nie będziemy, będziemy, będziemy wtedy musieli, będziemy musieli pewnie jakiś aneks podpisać wydłużający, no i będziemy mogli mieć pretensji do wykonawcy.
spokojnie.
Wiadomo, że trzeba będzie przywrócić tą ulicę do takiego stanu, jeśli wyjdą mrozy, śnieg, żeby ona była normalnie przejezdna, do jakiegoś stanu przejezdności i no powiedzmy przystąpienie do dalszych robót ewentualnie w momencie, kiedy będą sprzyjające warunki atmosferyczne, ale źle nie prolog tego jeszcze bądźmy, bądźmy dobrej myśli i wznośmy, że tak powiem, nasze myśli, żeby była dobra pogoda.
Dzisiaj... Tak, moment. Dobrej myśli, tak? Jeszcze mam pytanie dotyczące wykłócenia e, kanalizacji wodociągowej, która jest akurat w ulicy Olszowej. Ten temat to jest nowy temat. Pan prezes Kowal zwrócił się z pismem do wykonawcy, że ewentualnie będzie dokonał ocieplenia uchyliną tej instalacji wodociągowej. To jest sprawa świeża.
To znaczy tak, jest to, jest to sprawa, którą, którą wyjaśnia, wyjaśniają inspektorzy, bo tak jak pan pamięta, był projektant tego projektu z nami, zresztą chodził po tej ulicy, jakby nie, nie widział tam żadnych uchybień, żeby było coś zrobione niezgodnie z jego projektem.
Tak.
W związku z tym, no on robiąc projekt, myślę, że założył wszelkie parametry, które dawałyby możliwość właściwej eksploatacji również tych przyłączy, które to, są tam realizowane, że to budowanie nowej ulicy nie powinno wpłynąć na jakość funkcjonowania tych sieci, które tam są. Myślę, panie przewodniczący, że nie ma obawy, żeby nie było coś zrobione, co jest konieczne i co jest tego. Ulica jest pod, że tak powiem, bacznym obserwacją naszą. Właściwie już innych ulic nie mamy. Jest to ostatnia inwestycja drogowa, którą, ja nie mówię o Ośrodkowej i o ulicy Wolskiej, bo one też już są prawie na ukończeniu.
Realizujemy.
To jest praktycznie ostatnia taka już w toku inwestycja drogowa. I bądźmy dobrej myśli, że uda nam się ją zrealizować jeszcze, no, korzystając z dobrej pogody.
I jeszcze jedno pytanie dotyczące inwestycji naszej akurat w ulicy Olszowej, bo zbiegło się to z inwestycją yy, powiedzmy Krajowej Dyrekcji Dróg i Autostrad i mamy tu konflikt jakby dwóch inwestycji, gdzie zaistniał problem komunikacji miejskiej. Ta pierwsza komunikacja, projekt komunikacji, który został zrealizowany przez Z T M, moim zdaniem jest nietrafiony, bo ruch ulicą Orzechową przed remontowaną ulicą Olszową, gdzie wczoraj mieliśmy już konflikt taki, że nastąpił wypadek drogowy przy ulicy Nowej. Wczoraj z panem wicewójtem Chmielewskim byliśmy z przedstawicielami Z T M-u na ulicy Ulicy na skraju, ulicy Krzywej i ulicy Granicznej. Propozycja jest nasza, żebyśmy przenieśli ten ciąg komunikacji autobusowej w ulicę Krzywą i Graniczną. Ja nie wiem, jak panie wójcie Chmielewski, czy to zda, jakby nasza ta propozycja będzie zrealizowana, czy nie.
Już zostało tak organizacja ruchu przygotowana przez Z T M.
Rozumiem, ale na razie znaki istnieją, jakie istnieją, czyli są w tym starym projekcie uwzględnionym przez z Warszawy, tak? A kiedy to uruchą, uruchną w tą nową wersję?
E, ale organizacją ruchu Z T M zajmuje się e, Z T M, natomiast organizacja ruchu dotycząca pozostałych fragmentów, czyli nie fragmentów pojazdów, no musi przez Z D M być uzgodniona, tak?
Tak. Rozumiem, tylko że mówię, mamy tu konflikt dwóch inwestycji, bo nie wiem, kiedy wykonawca wejdzie w skrzyżowanie ulicy Orzechowej i Olszowej. Jeżeli to nastąpi, to ten ruch autobusowy musi być tą drogą wstrzymany. Chyba że my wstrzymamy inwestycję w postaci budowy ulicy Olszowej.
Nie, no przecież ruch autobusów, o czym wszyscy wiemy, my we dwaj, będzie poruszał się, będzie skierowany ulicę Krzywą.
Będzie, tak na pewno.
Tak, już jest uzgodnione, od jutra jadą.
No rozumiem. Od jutra jadą już ulicą Krzywą i ulicą Graniczną, tak rozumiem.
Tak. Tak.
Pytanie, to lustro, które by stworzyło bezpieczeństwo.
Panie Cieszę?
Wyjeżdża. To lustro, które żeśmy rozmawiali wczoraj, czy będzie zamontowane?
Podobno jest dzisiaj zamontowane, tak mi się wydaje.
Jakoś jutro ja nie byłem, pytam się pana wójta.
No ja też nie wiem.
Nie, nie był pan wójt, tak? Dobrze, rozumiem, to już szczegółowe opowiadanie
Nie.
Natomiast
było,
Rozmowa, rozmowa będzie.
dopilnujemy, żeby było zainstalowane.
żeby było zainstalowane, rozumiem, dobrze.
Nie wiemy, czy w danej chwili jeszcze, już jest, czy też nie, ale dopilnujemy, żeby było.
Tutaj jeszcze bym chciał nawiązać do budowy szkoły w Sękocinie. Ja pamiętam, że pan Michał Suma występował o tak zwany grafik wykonywanych jakby robót planowych w szkole podstawowej w Sękocinie. Czy jest możliwość uzyskania takiego podobnego projektu harmonogramu działań w najbliższe miesiące?
Tak, oczywiście na, na każdy, na każdy mniej więcej, no my planujemy, tam robimy harmonogramy na okres dwumiesięczny przynajmniej, bo nie chcemy robić takich dłuższych okresów, dlatego że no, to jest tylko czysta fikcja, bo później życie pokazuje, że te takie dłuższe, roczne harmonogramy rzadko są, ale takie dwumiesięczne są, są do uzyskania.
Ja mówiłem o tym dwumiesięcznym harmonogramie prac.
Jutro przekażę do biura rady taki harmonogram na ten, który jest powiedzmy najbardziej aktualny na dzień dzisiejszy.
Do biura rady proszę. Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania do pana wójta?
Aczkolwiek od razu uprzedzam, no w ciągu okresu dwumiesięcznego zdarza się, że jakieś prace są wykonane na przykład wcześniej, a inne no to znów się przeciągają. No to jest budowa, tak się nie da, żeby to było tak jak w wojsku.
Rozumiem, dziękuję bardzo.